Siema, siema. Dzisiaj odwilż. Także można trochę pojeździć. Choć jest trochę jeszcze mokro, ale daje radę. Można jechać, o. Trochę się upa- upaćkamy błotem, ale... Ale to nie szkodzi. Jak tam nasza droga? W lewo. Lupniemy sobie, zrobimy pika. Chociaż może lepiej tutaj nie, bo tu widzę, że jest straszna ciapa. Dobra, to nie, jedziemy tutaj w prawo. Kurde, kałuże duże są strasznie. Ale kurde, no fajnie. Fajnie jest. Ideolo nawet bym powiedział. Co jeżdżę w rękawiczkach tych takich już letnich, można powiedzieć. Nie no, fajnie jest, zarąbiście. Słonecznie, mówię, odwilż przyszła. Także można latać. Tylko tam, gdzie słońce bardziej, bo tutaj to jeszcze jest ślisko. Dzisiaj jest poniedziałek. Oj, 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 tutaj jest trochę niefajnie, trzeba sobie powoli przejechać. Rzucić sobie na dwójkę. To jest kolejny taki test mikrofonu, jeżeli to widzicie, to znaczy, że się udał. Nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie, czy tam jak to wyszło. Jak dobrze wyszło, no to dam, dam ten odcinek. Ale jak źle wyszło, no to niezbyt. Się trochę wyhamujemy. Można pojeździć trochę, powiem wam, kurna. Boczkiem, o.
Ole strzelił, kurna. Nieźle, nieźle. W samej bluzie jeżdżę. I powiem wam, że jest fajnie w samej bluzie. Oj, te rękawiczki te... Oj, oj, tu jest trochę wody. Trzeba się trochę hamować. Myślę, że do następnego tygodnia już tej wody nie będzie zbytnio. I będzie w miarę okej. Także wtedy będzie dopiero zaczyna... Wtedy dopiero zacznę nagrywać jakieś lepsze takie te... Bo tu nawet nie ma gdzie przycisnąć tego gazu. Bo tu wszędzie błoto jest. Zobaczymy, jak tam moja droga w lewo. O kurna, nie, tutaj to jest powódź. Całkowita tu jest powódź. Przelecimy nad tą dziurą. Tutaj to chyba nie... Nawet nie ma co myśleć, bo ja już tutaj widzę, jak tutaj jest. Nie, może lepiej nie. Z czego będzie wykopywać, to dopiero będzie. Dobra, nie ma co szaleć na razie. Jeszcze przyjdzie czas, czas na szaleństwo. Trochę chyba go przepaliłem, bo tak trochę zaczął lepiej chodzić, wiecie. Ło, słońce. Hello. Trochę mało widać, ale... O. Tam jest fajna droga, też jest fajna droga, ale wszędzie jest kurna. Yy, no, mokro. Jakby był śnieg, to tak, ale takie coś tylko mogę sobie pojeździć na razie. Bo no. Bo no. Także mówię. Tak w następnym tygodniu się spodziewajcie trochę więcej tej jazdy. Jak to wszystko wsiąknie, co teraz jest, to będzie się kurde działo. Tylko w międzyczasie olej wymienię. Może nawet w tym tygodniu jakoś się za to zabiorę. Co mówię, może jutro olej.
A go wymienię jakoś może na sobotę. O, w sobotę byłoby w sumie spoko tak wymienić ten olej. Bo... No, no też byłoby po prostu spoko, no. Kurde, muszę sobie... Rękawice sobie muszę zszyć, bo zobaczcie, o. Proszę. Mam rozwaloną rękawiczkę jedną. I muszę sobie ją zszyć jakoś, bo trochę mi tam leci wszystkiego. I wody, i powietrza zimnego w dodatku. Ale myślę, że to będzie plus w lato. Myślę, że w lato to będzie plus. Wszędzie jest błoto. Tylko ta droga taka właśnie bardziej uczęszczana jest. Mniej błotna. Że tak powiem. Jest taka mniej błotna, no dokładnie.